Nazwał, bo mamy taki dokument Wordowy i w tym dokumencie Wordowym mamy wypunktowane dane afery, nie? No i Ulfik jedną nazwał Friz ma nudle na głowie. I to jest dla mnie, szczerze, jest mi aż przykro, że to jest tak mało śmieszne, stary, nie?
To jest mega dobry news. Stary, Friz ma nudle na głowie.
To mnie... No. Ale... No i patrzcie, i to jest Ulfik, to nie jestem ja. Dla mnie ziomek normalnie zrobił fryzurkę. A Ulfi zrobił z tego newsa, że to coś kurwa, nie wiem, tutaj... Aha, czyli jak jakiś youtuber się zafarbuje na przykład włosy.
Ale tu nie chodzi o farbowanie.
A, no chodzi o... No dobra, dla mnie, ty Ulfik osobiście, <laughs> powiem ci, jesteś kurwa redaktor naczelny, stary, w Super Expressie mógłbyś napierdalać.
Ciężko się z tobą nie zgodzić.
Wyszedłeś z tej sytuacji elegancko, stary. Elegancko.